Dwóch ludzi, organizatorów tutaj zawodów, Michał i Krzysiek. I jak, zadowoleni?
Bardzo, wszystko przebiegło według planów, także naprawdę fajnie.
Tak jak Krzysiek powiedział, wszystko jest okej.
Cieszymy się, że to już koniec.
Można się wyspać.
Ile czasu trwało przygotowania?
No tak naprawdę przygotowania nie były długie, bo to dostaliśmy bodajże informację w połowie grudnia, że mamy do zawodu przygotowania, także tak 2,5 miesiąca ciągłych przygotowań, także 2,5 miesiąca.
Co było najtrudniejsze?
Znaczy, można powiedzieć, to wszystko było trudne, tak? Najbardziej baliśmy się, jeżeli chodzi, żeby poukładać wszystko w całość, tak? Byliśmy ograniczeni czasowo, żeby dograć wszystko tak, żeby było jak najmniej przerw, jak najmniej zmian, żeby wszyscy mogli się tu fajnie bawić.
Jak poziom zawodników?
Bardzo wysoki, praktycznie elita z Polski przyjechała. Fajnie, że nam zaufali, bo to jest pierwsza edycja, którą organizujemy. <clears throat> Wiemy już, że nie ostatnia. Idziemy dalej, także
No, zawodnicy nie tylko z Polski.
nie tylko z Polski, także Szwedzi do nas przyjechali, także jesteśmy bardzo zadowoleni. Tak, cieszymy się, że Krystian przyjął zaproszenie. Już się zapowiedział na kolejną edycję. Mamy nadzieję, że z nim parę innych osób. Bardzo pozytywne komentarze. Ciężko było to wszystko złożyć, ciężko było to wszystko spiąć, ale udało się, cieszymy się. Ludzie powiedzieli, że bardzo fajne workouty, także fajnie, że był poziom.
Czy coś poprawilibyście teraz?
Jest kilka małych mankamentów, ale jeżeli nikt tego nie zauważył, trudno, na pewno kolejnym razem będzie lepiej, ale naszym zdaniem, jeżeli chodzi o organizację, i zdaniem dużo osób było ok, także cieszymy się bardzo, nie było dużo poślizgów. Zobaczymy. Mamy materiały, mamy dużo czasu do przemyśleń. Zobaczymy następnym razem.
A z czego jesteście, no?
Jak na pierwszą edycję jesteśmy zadowoleni. Mamy świadomość tego, że jest parę rzeczy do poprawki, ale mamy czas, tak jak Krzysiek powiedział, żeby nad tym zapracować.
A z czego jesteście najbardziej dumni?
Że udało się wszystko spiąć i czasowo wyrobić w całym harmonogramie i że wszystkim podpasowały workouty i ludzie byli generalnie zadowoleni.
Że przeżyliśmy.
Dziękuję bardzo i gratuluję, tak?
Dziękuję bardzo.